Natomiast teraz zajmiemy się drugą repliką w systemie V F C. E, repliką od e, boyi. Częściowo od boyi, bo wiadomo, jest to beryl po przeróbkach, także niektóre elementy będą się e, u Was składały tak samo, inne, e, inne nieco inaczej. Także zaczniemy od wypięcia magazynka. Leci na dół. A, od razu odepnę baterię, która jest schowana właśnie w pokrowcu. Odpinam kolimator z szyną. To, co u siebie robię, u Was to nie będzie miało po prostu miejsca. To muszę wyciągnąć selektor trybu ognia. Żeby to zrobić, to najpierw sobie odpinam pokrywę. Teraz mogę swobodnie przekręcić i wyciągnąć. U Was na pewno będzie tak, że tutaj będziecie musieli sobie odkręcić tą śrubkę i dopiero wtedy wyciągać sam selektor. U mnie, jako że tak jak mówiłem, jest to poprzerabiane, to u mnie nie ma takiej potrzeby, ten selektor może sobie siedzieć. Mogę sobie go też bez problemu wyciągnąć. W każdym razie nie będę tego robił, bo nie ma takiej potrzeby. Tak jak mówiłem, wy odkręcacie śrubę i wyciągacie tak samo jak w przypadku repliki w systemie T M, jak wcześniej była pokazana. Wyciągamy sprężynkę z tym takim prętem, po którym porusza się suwadło. Wyciągamy suwadło, wyciągamy w taki sam sposób jak w ostrym odpowiedniku. Mamy już w takiej postaci replikę. Teraz odkręcamy chwyt pistoletowy. Teraz będziecie mieli albo do wykręcenia tutaj przy podstawie szczerbinki, albo do wykręcenia śrubę, tak jak w moim przypadku, albo będziecie mieli pin, który, który trzeba po prostu wybić. Ja mam na śrubę, także ja muszę sobie odkręcić.
Czasem przydatne, szczególnie w nowych replikach, jest <clears throat> W D czterdzieści albo silikon w sprayu. No bo śruby właśnie niektóre, czy, czy te piny niestety dość ciężko wychodzą. I jest to charakterystyczne w sumie dla wszystkich nowych replik, gdzie tam wszystko jest jeszcze idealnie spasowane, jeszcze nic się nie rozklekotało i tak dalej, i tak dalej. Odkręcamy jeszcze tak, jeszcze wyciągamy tutaj klocek. Jest taki klocek w kształcie literki L przy hop-upie. Wyciągamy go, możemy sobie czymś podważyć, żeby on wyskoczył. To jest o taki klocek. Teraz odkręcamy śrubki przy samym, przy samej komorze hop-up. Czasem te śrubki ciężko wyciągnąć, dlatego przydają się kombinerki, tudzież takie szczypce, jak zwał, tak zwał, żeby te śrubki powyciągać. I tak jak poprzednio ustawiamy sobie tak elementy wszystkie, żeby wiedzieć mniej więcej co, kiedy, po czym. Teraz należy e, przesunąć e, cały przód, cały front, pchając za podstawę szczerbinki do, e, do przodu. W niektórych replikach będzie to e, nie wymagało zbyt wiele siły. E, w mojej akurat e, z reguły robię to młotkiem w mojej replice, bo wiem, że to jest stalowe, od ostrego nic się z tym nie stanie. No a właśnie dlatego, że to jest wszystko dopasowywane na styk, żeby nie latało, no to wymaga, wymaga to dość sporo siły. Spróbuję nawet ręką może wypchnąć, chociaż nie, nie pójdzie. Także zaraz znajdę coś, czym mogę sobie to wybić. Młotka przy sobie nie mam, ale mam drugie kombinerki. Bez problemu wyciągnąć. Tak, mamy tutaj front. Teraz y, mogę usunąć, y, przesuwając do przodu jeszcze trochę komorę. Trzeba wziąć wtedy hop-up, ramię schować jak najbardziej, żeby mógł pójść nam jak najbardziej do przodu. W tej chwili możemy sobie wyciągnąć lufę wewnętrzną razem z komorą i wyciągamy sam gearbox.
Jest tu dosłownie chwila tylko roboty, także i różnice według mnie są, no, są zauważalne w porównaniu do systemu e, T M. E, no, jednak no, da się rozłożyć i mimo wszystko jest zbliżone bardzo. Według mnie ta budowa jest znacznie bardziej zbliżona do e, oryginału, do broni palnej, aniżeli system Tokio, e, Tokyo Marui. Ok, a więc aby złożyć, wkładamy sobie lufę wewnętrzną, następnie sam gearbox. A mi tu osłonka odpada od gearboxa, ale to się nic nie dzieje. Muszę sobie dokupić nową. Generalnie rzecz ujmując, wkładamy, sprawdzamy, czy wszystko się spasowało. U mnie są problemy z tą osłonką, aczkolwiek zaraz sobie poradzimy. To, co jest zawsze przydatne przy wszelkich pracach serwisowych, szczerze mówiąc, no przy każdej, to nóż. Nóż, scyzoryk, tapicerski nawet może być, żeby pewne rzeczy sobie dopasować, dopchnąć, żeby wszystko mogło śmigać jak należy. Następnie umieszczamy sobie komorę w taki sposób, aby ta część naszła na wylot dyszy. Możemy tutaj albo gearbox trochę podnieść, albo po prostu dyszę sobie przesunąć do tyłu. Ja przesunę dyszę do tyłu, jako żeby później się nie bawić z osłoną przy spuście. Teraz mamy już wszystko ładnie złożone w tym miejscu i bierzemy się za składanie, e, zakładanie frontu. Tak samo zakładamy od lufy, wkładamy lufę wewnętrzną do lufy zewnętrznej, przesuwamy i wbijamy do środka, żeby tu był ładny prześwit, wszystko do siebie pasowało. Jeszcze zapomniałem o właśnie gripie. No. Mógłbym go rzecz jasna założyć, zakładając, ściągając przednią obręcz, jednak nie chce mi się z tym, szczerze mówiąc, pierdzielić w tej chwili. Także sobie składamy, żeby wszystko ładnie siedziało, nic się nie chwiało. Tutaj musi być ten taki prześwit, nie wiem, czy go zobaczycie przy podstawie szczerbinki.
Oj, chyba nie zobaczycie, ale prześwit musi być e, idealny, żeby Wam e, weszła ta mm, śruba, ten, ten, ten pin, żeby nie było problemów z wkręceniem się, żeby tego gwintu też tam nie, nie upierdzielić za bardzo. No i wkręcamy, ewentualnie jeśli macie na mm, pina, to wbijamy ten pin do środka. Ja muszę wkręcić. U mnie już siedzi. Teraz możemy sobie mm, przykręcić śrubki y, od komory hop-up, żeby ją ustabilizować odpowiednio. Też nie warto zabierać się za wszelkie jakieś tam prace serwisowe, jeśli nie mamy albo kompletu kluczy, albo jakichś tam zestawów, jakie można, jakie można kupić w budowlanych, żeby po prostu się później nie okazało, że czegoś nie zrobimy, bo, bo nie mamy takiego, nie mamy takiego śrubokrętu. A ja upierdliwa ta śrubka się zrobiła. Ok, komora już teraz w tej chwili nam nie powinna w żaden sposób latać. Teraz montujemy L-klocek. E, tą e, częścią, gdzie mamy te takie e, kratki, e, ta część idzie do dołu i klocek układa się w taki sposób. Zahaczamy go o hop-up, zaraz za ramieniem. Też to może wymagać e, chwili, chwili, żeby to odpowiednio dopasować. Szczególnie u mnie, gdzie ta podstawa szczerbinki jest niestety nieco, nieco inna. To jest to dość też uciążliwe z tego powodu. W każdym razie u Was powinno wejść bez jakichś tam większych problemów. U mnie weszło. Tak. Czyli miodzio trzyma się. Tak. Następnie montujemy sobie chwyt y, pistoletowy. Należy sobie wziąć poprawkę, wiadomo, na, na ułożenie kabli. Tym bardziej jeśli ktoś ma wymieniane na jakieś grubsze, no to z tym mogą być takie czy, takie czy inne problemy. Gdy już chwyt włożyliśmy, teraz tylko przykręcamy.
Także to mamy z głowy. Teraz yy, pozostała nam góra, czyli bierzemy suwadło, wkładamy, następnie yy, tą prowadnicę ze sprężynką wkładamy tutaj do dziurki w, yy, w suwadle, klocek zaczepiamy o to miejsce, upychamy sobie kable jak nam yy, wygodnie, jak tam w zależności jak tam yy, u Was w danej replice to się ma, tak żeby Wam się wszystko ładnie pomieściło. A, może nie. Jeszcze zanim to zrobicie, to pamiętajcie, że Wy macie wykręcany ten, e, tutaj zmianę trybu ognia i najpierw musicie sobie wkręcić, e, wkręcić właśnie te, ten bezpiecznik, tak? Tak jak to było pokazane na, e, na wcześniejszej replice, więc możecie sobie nieco cofnąć, przerzucić na tamten filmik i zobaczycie dokładnie, jak to powinno jeszcze raz wyglądać. Tak, i po tym właśnie możemy już sobie wtedy zakładać dekiel, układając kable tak jak nam wygodnie. Tak. I ja włożę tu jeszcze swój selektor. Wy tego problemu nie macie, bo wy macie selektor tylko z tamtej strony. Okay. I tym sposobem mamy replikę już złożoną, gotową w pełni, w pełni do wszelkich działań. Także dzięki wielkie za oglądanie. Łapkujcie, komentujcie, zapraszajcie znajomych. Dzięki, siemano.